Już mam z tej strony David Keter. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij o łapce w grze i proszę, żebyście subskrybowali z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Słuchajcie, dzisiaj meepcity, no to takie już trochę to było. Na moim kanale chyba raz, czy tam dwa, nie wiem ile razy, nie będę nawet wspominał, bo po co. Dzisiejszym update'em w meepcity jest bardzo fajny update, ja muszę przyznać. Chyba jeden z najlepszych. No to jest po prostu szkoła jest, no to szkoła jest, no. Bardzo mi się ten update podoba. No nie wiem, no kiedyś się przychodziło indziej, no i patrzcie. Tu jest ta szkoła. No fajna, nie? Tego sobie wejdziemy od razu, nie? Normalnie. Sobie wejdziemy i uwaga, tak wygląda szkoła. Tutaj jest... A i tu mamy lekcję! Super! Ej, dobra, ja sobie szafkę chcę zaklepać. Tu się szafkę zaklepuje, jak nie wiecie. Ej, którą ja chcę mieć szafkę? To. To jest moja szafka. Ej, a ja się tu zamknąć mogę. O! O nie! O nie! <laughs> Zbagowałem się. Dobra, więc to jest moja szafka na dzisiaj. Tu jest stołówka. Czy ja mogę tu zabrać z automatu coś? Halo, chcę kolę albo Pepsi. Ej, można tu jedzenie brać. O, ale to jest fajne. Ale to jest fajne, to mi się podoba. Dobra, idę do klasy, ludzie. Będę jadł na drodze. Dobra, nara, nie potrzebuję już. Dobra, ej. Ej, no teraz mamy to, dobra. Gdzie to jest? Nie tu. Nie tu. Była pani dyrektor chyba, o nie. Nie historii. No kurczę, zastanawiam się, gdzie to jest, nie? No bo nie wiem, no co, gdzie to jest? A. Teczka. Baw. Dobra, idę do toalety. Nie patrzcie, jak jestem. O! O, o! O kurde, nie, to się da siedzieć! Na tym czymś. Tyn, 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 tyn. Ja tu tylko sprzątam. <laughs> Okej. Mamy czas w szafkach. Widzicie? Tutaj są lockers. Dobra, czekajcie, ja to muszę sobie zmienić. Czy nie zmienić, tylko wiecie, tu muszę sobie to po prostu zrobić tak, nie? No i teraz idę do mojej szafki. A, do szafki! Do szafki idę. Halo? David Keter. Dobra. A, robię sobie tu coś tam, tam, tam. No, gram sobie na czymś. Robię sobie to, tamto, dobra. Chwila, zapomniałem książek na kolejną lekcję. A, dobra, odłożyłem wszystkie książki, zabrałem, dobra. No to jest taka też fajna zabawa dla ludzi, nie? Co tak szybko przerwa? Co teraz jest? Library. Nie, library. A nie, tam jest library. Gdzie to jest? Każdy szuka. Art to nie. Jest! O nie. Biorę książkę. Nie, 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 nie różową. Nie, nie może to być różowa. Niebieska, tak. Niebieska. O, jestem dzieckiem! Dzień dobry! Dobra, czytam. Poczytam sobie trochę. Czemu ty tańczysz? Ej, dobra, ona tańczy, to ja też zatańczę, ale to nie było tu, było tu. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ej, czy ja jej tu mogę coś na komputerze zrobić? Coś? Ej, dobra, idę sobie tu. Aha, schowałem się. Dzień dobry, pani nauczycielka. Dobra, teraz ja chcę być nauczycielem, pani. Pani. Pani, niech pani zejdzie.
Teraz ja. 50 coin. Ten 50 coinów za granie. Dobra, robię tu w komputerze. Dobra, kiedy to się skończy ta lekcja? Uuu, komputery, tak! Tak, komputery, najlepsze. Wolny czas na komputerach. Nie ma czegoś takiego jak wolny czas na komputerach. To jest najlepsze, nie? I tutaj jak wyjdziecie z gry, to chyba wam się ta szafka anuluje, nie? Musicie tak brać. Dobra, biorę sobie coś do jedzenia. To chcę, to chętnie też wezmę. Dobra. Ja tu siadam. Proszę pani, jak ona ma? Czekajcie. Ale wezmę sobie chusteczkę. Dobra. Chwila. Do kosza wrzucić! O! O! <laughs> Musiałem do kosza wrzucić. O, matko. Gotowy jestem. Dobra. Dzień dobry pani, do widzenia. Ja już tu jem. O, chcę już tu zjeść. Aha, jej! Wolny czas. Kiedy będzie wolny? Wow! Tu jest woźnego. Pana woźnego tu jest. Ja się napiję, słuchajcie. Uuu, ale daleko jestem i piję. Ja sobie muszę się napić. Ja się napić muszę. No napić, no cicho dzwonek, no napić się muszę, no. Dobra, idę do szafki, woohoo. Sezamie, otwórz się, zamknij się. Otwórz. Dobra. Ja nie wiem, co tu w ogóle jest, co to jest, nie? Z jakieś 2 minuty jeszcze będzie ten nie? <laughs> Jestem u pani dyrektor chyba. O nie. A, ja tu siadam.
Aha, teraz ja jestem panem dyrektorem. Zejdź pani. Pani zejdź. Anna i 1, 2, nie, dobra. Zejdź. Zejdź. Aaaa! Dobra, jaka jest teraz lekcja? Co to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? O matko. Ja idę za ludźmi w tej chwili. Ja idę teraz za ludźmi. Ale też szukam, nie? Ej, no nie ma. O, tu chyba. Nie. Office. Ej, no my teraz chodzimy. Aha, tu było. Okej, ja tu... Wow! Co ja niby mam z tym zrobić? Ja tu jestem nauczycielem. Pani, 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 pani. La, la, la. Ja panią zastąpię chętnie. Dzień dobry. Nie wiem, czy to dobrze napisałem, trudno. No, ty tam rób. Ty rób tam, a ja tu będę pisał. Będę pisał i w ogóle, nie na klawiaturze. <laughs> Piszę, piszę. Tak, nie? I tu dużo Polaków chyba zaraz w to gra. Tak, nie? Dobra, ja słuchajcie, myślę, że to będzie na tyle z tej dzisiejszej wyprawy do szkoły. Już jest chyba po szkole i idziemy do domu. Dlatego no, ja się z wami żegnam. My się widzimy w kolejnym odcinku albo w kolejnym live, więc no, pa, cześć!